Cześć, witam Was na kanale Wubera. Mam na imię Paweł i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jak prosty sposób zrobić separator cyklonowy. Co to jest? Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to coś, co, jak sama nazwa wskazuje, odseparowuje nieczystości, które mogłyby trafić do Waszego odkurzacza. W ten sposób zwiększamy jego żywotność i nie ma potrzeby wymiany co jakiś czas filtrów. E, tak samo fajną, praktyczną rzeczą w tym separatorze jest to, że on naprawdę dobrze sobie radzi z jakimiś takimi większymi zanieczyszczeniami, jakimś drobnym gruzem, bardzo miałkim pyłem albo trocinami. E, można też tym usunąć popiół z kominka, więc e, jest to super przydatne urządzenie. Przyda się w każdym przydomowym garażu albo podczas remontu. Jak to zrobić? Będziemy potrzebować właśnie jakiegoś pojemnika, który jest bardzo szczelny. W tym wypadku jest to beczka, ale równie dobrze może to być jakieś stare wiadro po farbie z pokrywką. Dodatkowo będziemy potrzebować wkrętarki z otwornicą o średnicy pięćdziesiąt milimetrów. Jest to średnica takiego klasycznego kolanka. To jak właśnie tutaj widzicie, będę potrzebował kolanko jedno, to ma osiem stopni, a to dziewięćdziesiąt. Tak naprawdę dwa wystarczą, ale mam jeszcze dwa zapasowe na wszelki wypadek. Tutaj jest jeszcze pistolet na gorący silikon, który będzie uszczelniał otwory, które sobie wywiercimy. No i są jeszcze jakieś uszczelki, które mogą się przydać, ale niekoniecznie. A, i zapomniałem dodać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Będziecie potrzebować dodatkowej rury do odkurzacza, dlatego że ta rura, która wystaje tutaj z odkurzacza, będzie podłączona do separatora, a tą drugą rurą będziemy odkurzać. Dobra, przechodzimy do działania. Musimy sobie wywiercić dwa otwory w naszej pokrywce. Jeden znajdzie się centralnie na środku, a drugi bliżej krawędzi. Dobra, nasze otwory są wywiercone. Ja się trochę ubrudziłem plastikiem, ale możemy przejść do wkładania kolanek. Zaczniemy od tego środkowego. Proszę, bardzo łatwo wchodzi. I teraz to pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, ono właśnie musi być z tej strony, tak by ta dysza, tak to nazwijmy, była skierowana właśnie tutaj na ściankę, by tworzył się nam w środku ten wir albo cyklon. Więc wkładamy. Wszystko fajnie siedzi. O, może pokażę, jak to powinno wyglądać. Nie w tą stronę. Jak to powinno wyglądać od wewnątrz. O, coś takiego właśnie. Dobra, zakręcam to z powrotem, bo żeby to wszystko działało, musi być naprawdę ten pojemnik bardzo szczelnie dokręcony. Dlatego teraz też może zasilikonujemy sobie tutaj te krawędzie tych otworów, tak żeby mieć pewność, że nie ma tutaj, nie ucieka nam tędy powietrze, bo wtedy będzie gorzej działało. Dobra, nasze super cool <laughs> urządzenie do silikonowania jest już nagrzane, więc przelecimy sobie tutaj te wszystkie szpary, które się wytworzyły.
Dobra, objeżdżamy sobie to z każdej strony. Wcześniej mówiłem, że to jest silikon. Nie jest to silikon, ale może to być zrobione silikonem. Już prawie koniec. I zaraz przechodzimy do dalszej części. Dobra, nasz klej już wysechł. Mamy kolanka na miejscu. Teraz możemy sobie wsadzić rurę od odkurzacza tutaj do środka. Ja już sobie to sprawdziłem wcześniej i wiedziałem, że mi się ta rura nie mieści, dlatego wyciągnąłem uszczelkę ze środka i musimy zamontować tą przejściówkę z pięćdziesięciu milimetrów na czterdzieści. Może u Was to będzie wyglądało nieco inaczej, może, może macie jakąś inną rurę, ale u mnie to tak wygląda. Dlatego teraz wkładam sobie ją do środka. O! I zabieramy się teraz za rurę, którą będziemy odkurzać. I tak ona tutaj wygląda. Ma takie zwężenie, dlatego bez problemu zmieści się nam tutaj do tego otworu. I voilà! Separator cyklonowy jest gotowy. Możemy przejść do testowania. Zanim przetestujemy sobie nasz separator, chciałbym Wam pokazać, jak wyglądał odkurzacz przed tym, jak sobie go przetestujemy. Zobaczcie, wewnątrz tutaj jest zupełnie nowy filtr. Tak naprawdę ten odkurzacz jeszcze nie był używany. W środku tak samo komora jest zupełnie czysta. Tak więc przetestujemy sobie, ile zanieczyszczeń wpada do środka z wykorzystaniem separatora. Jeszcze jedna bardzo ważna uwaga przed testowaniem. Nie chcę go uruchamiać na razie, bo będzie bardzo głośno i nie będzie mnie słychać. Pod żadnym pozorem nie zamykajcie dopływu powietrza przy odkurzaniu, dlatego że wtedy w naszym separatorze wytworzy się podciśnienie i zacznie on się sysać do środka. Mogą się połamać nasze ścianki, może się uszkodzić. Dlatego przy odkurzaniu staramy się odkurzać w taki sposób, by w żaden sposób nie dopływać, nie zamykać dopływu powietrza. Dobrze, podkurzaliśmy sobie gładź szpachlową, podkurzaliśmy sobie piasek. Zobaczmy, ile z tych rzeczy znajduje się na dnie naszego separatora. Jak widać, znajdują się tutaj duże kawałki gładzi szpachlowej, które mogłyby się znaleźć w komorze naszego odkurzacza i dzięki temu zaoszczędziliśmy mu tego i nasze filtry na tym nie ucierpiały. Zobaczmy teraz, ile rzeczy znajduje się w środku naszego odkurzacza.
Voila, proszę bardzo, pusto. Jest może trochę zanieczyszczeń na ściankach, ale to jest bardzo drobny pył z gładzi szpachlowej. Tak filtr wygląda prawie jak nowy. No i jak sami widzicie, jest to bardzo praktyczne urządzenie, które przyda się pewnie każdemu z Was do Waszych codziennych prac, czy na budowie, czy w warsztacie. Bardzo tanim kosztem można sobie zrobić coś takiego i dzięki temu pomóc dbać o nasze narzędzia. To by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że podobał się Wam nasz odcinek. Jeśli tak, to zostawcie lajka, napiszcie coś w komentarzach. Będziemy bardzo wdzięczni też za subskrypcję, dzięki czemu będziecie mogli mieć dostęp do naszych najnowszych materiałów. A tymczasem żegnam się z Wami. Do następnego. Cześć!